Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Chciałbym was zaprosić do mojej grupy na Facebooku o nazwie Pancerniki Michaela. Link w opisie filmu. Miłego oglądania. Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ligowych Mitów. Standardowo, jeżeli materiał ci się spodoba, nie zapomnij oczywiście ocenić go. Pozytywnie czy też negatywnie, przyjmę każdą ocenę. Zapraszam również do subskrypcji kanału. No i co, jeżeli masz jakieś jeszcze pomysły, śmiało komentuj. Postaram się sprawdzić mniej więcej wszystko. Miłego oglądania. Pierwszy mit zaproponował Blade, a brzmi on następująco. Czy jak Neeko jest przebrana za kogoś, kto ma mało H P i użyje się na niej heala, czy ta postać, w którą się zamieniła Neeko, się uleczy? W sensie, wiecie, czy ten klon, w którego się Neeko zamieniła, też się uleczy? Przekonajmy się!
Quiet steps. We do what we must.
Jak mogliśmy zauważyć, moi drodzy, Neeko nie dostała heala w momencie, kiedy ona była przebrana za Pyke'a. Czyli mit niestety jest obalony. Kolejny mit jest autorstwa Psychoi. Czy jeżeli Neeko zmieni się w Teemo, to czy może być ona niewidzialna? Przekonajmy się!
Quiet steps. Master yourself, master the enemy.
Kolejny mit jest również obalony, ponieważ Neeko zmieniająca się w Teemo nie może niestety być niewidzialna. W sumie szkoda, ale mit jest obalony. Kolejny ciekawy mit zaproponował Damiano Stoja. Czy E Morgany blokuje ulta Barda? Możemy się o tym przekonać.
Feel my pain.
Wiele razy widziałem to na solo kolejce i widzieliście to teraz. Tak, mit jest potwierdzony. E Morgany blokuje ulta Barda. Kolejny mit jest mojego autorstwa, który w sumie wymyśliłem podczas nagrywek mitu trzeciego. Brzmi on tak. Czy Malphite może się cofnąć z pasywką, podczas gdy przeciwnik go autoatakuje? Przekonajmy się.
Mit ten uznaję za potwierdzony, ponieważ Malphite podczas autoataków Barda był w stanie się cofnąć, także mit potwierdzony. Ostatnim mitem tego odcinka jest mit od Shena dwadzieścia pięć i brzmi on tak. Jak Lee Sin użyje Q i ktoś użyje teleportu, czyli Summonera, to czy poleci za nim? Przekonajmy się!
Where am I needed? I will atone. Where am I needed?
W przypadku Warwicka to był mit potwierdzony, lecz Shen zaproponował Lee Sina, to niestety muszę uznać mit za obalony. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić suba na kanale, by być na bieżąco. Zapraszam do grupy dla widzów oraz komentowania tego wideo z nowymi mitami. To na tyle, widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Na razie, strzała!
Chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę Passata.
Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał, bujaczek na żokiela. Sweter miał na sobie, na łeb go założyłem. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał.